Dlaczego wolność finansowa nie przydarzy się Tobie? Witaj, z tej strony Ewelina Gawłowska, Sukces z Pasją i odpowiadam na najbardziej ciekawe, jak i kontrowersyjne pytanie jednego z uczestników, w sumie to było kilka takich osób, naszego najnowszego wyzwania Kuchnia Wolności Finansowej. Więc jeśli interesuje Ciebie wolność finansowa, to ten live jest dla Ciebie. To jest tylko ten live dla tych z Was, którzy postanowili, że w tym roku budują swoją wolność. Choćby nie wiem, co się działo, to Ty to robisz. Więc live jest dla Ciebie. Nie jest ten live dla wszystkich, bo może usłyszycie niewygodne rzeczy dzisiaj. Ok? Może usłyszycie niewygodne rzeczy. Więc jeśli wolność finansowa, która równa się tak naprawdę wolność czasowa, jest dla Ciebie ważna, to napisz w komentarzu tak, wolność jest dla mnie ważna. Napisz słowo tak, żebym wiedziała, że to jest temat dla Ciebie i tutaj dlatego zostajesz. Więc porozmawiamy sobie o jednym warunku, najważniejszym warunku wolności finansowej i czasowej, jaki musi zaistnieć, jeśli w ogóle chcesz myśleć o stworzeniu tego, o doświadczeniu tego, o wykreowaniu tego w swoim życiu. Jeśli w ogóle chcesz myśleć, że coś takiego może pojawić się u Ciebie w życiu. Jeśli Wam się podoba ten temat, Sukces z Pasją teraz całkowicie wszedł w jeden kierunek tylko i wyłącznie, ponieważ to stało się moją życiową teraz misją w tym, co robię, a to jest aktywowanie wolności finansowej u Ciebie. Mówimy o kilku płaszczyznach, bo to jest i mindset, Twój sposób myślenia, i energia, w której działasz, i samo działanie, czyli co specyficznie robisz. Powtarzam, robisz. Ok? To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Musi być działanie podłączone do tych wszystkich innych elementów. Samo działanie jest głupie, bez sensu, marnujesz swój czas, jak nie masz tych poprzednich elementów. Tak a propos. <laughs> Ok, kontrowersją idziemy. Ok, więc Ewelina, zastosowałam już wszystko i nic nie działa. Absolutnie nic nie działa. Te wszystkie techniki, które uczysz, takie coś dostałam, to nie działa. Więc ja pytam, dobrze, pokaż mi. Pokaż mi te wszystkie techniki i to wszystko, co zrobiłaś. No, Mam swój cel zapisany, mam vision board, tablica z celami, wizualizuję, myślę o tym. Chcę zrobić swój biznes online i zarabiać online. Okay? Więc osoba te pierwsze kroki podejmuje. Ja mówię, okej, super, klarowność jest ważna. Mówimy o wolności finansowej, tak żeby było jasne, o czym mówimy dla osób, które się dołączyły. I pierwsze pytanie, które zadałam tej osobie. Więc kiedy chcesz tej wolności finansowej i zaczynasz ją budować, to powiedz mi, odpowiedz na jedno pytanie. Jedno, tylko jedno pytanie, żebym wiedziała, że rzeczywiście masz klarowność, wiesz, do czego idziesz i zobaczymy, co idzie nie tak. Jaki jest Twój numer wolności finansowej? Osoba wystrzeliła numer z sufitu. Więc jak zaczęłyśmy obliczać numer wolności finansowej, to nie miał nic wspólnego z jej wolnością finansową. Ok? Czyli zazwyczaj ja chcę zarabiać 50 tysięcy, 100 tysięcy. W zależności w jakim kraju mieszkasz, dlatego nie mówię jakiej walucie. Tylko mówię o numerze. Miesięcznie, rzecz jasna. Ja mówię, super! To teraz pokaż mi, co w tym kierunku robisz. Jakie już zaczęłaś robić biznes, na przykład biznes online, który można świetnie dźwignię zrobić tam. Co zaczęłaś robić, jak inwestować. Zaczynając nawet od numeru wolności finansowej. I osoba mówi, utknęłam tutaj, pokazuje mi gdzie, czyli specyficznie większość osób utyka gdzieś w sprzedaży. Okay. Ma nawet produkty, ma te 15 certyfikatów, mój przysłowiowy już numer, ma kwalifikacje. Bo pytanie do Ciebie, kto z Was już wydał dużo pieniędzy, czasu, energii na to, żeby jakiś temat wzgłębić, aby później tego uczyć na przykład, stać się ekspertem. Więc ta osoba już to zrobiła. Ja mówię, pokaż mi dalej. I tak jak mówimy o wolności finansowej, osoba po pierwsze nie znała swojego numeru wolności finansowej. Więc jak nie znasz swojego numeru wolności finansowej, to wszystkie pieniądze, które zarabiasz, wiesz gdzie kończą? Na kupowaniu pierdół, pierdoły. Dosłownie to nazywam pierdoły. Pokazuję złote puszki różne. Rzeczy, które są piękne, super, świetny jest luksusowy styl życia, ale jak ty za to wymieniasz swój czas, ty musisz za to zapłacić swoim czasem, to my nie mamy o czym rozmawiać. <laughs> To znaczy, że nie dążysz do żadnej wolności, tylko jesteś pod presją tego, co społeczeństwo, co social media, co prestiż od ciebie wymaga. Więc musimy wytłumaczyć sobie jeden tutaj temat. Ty musisz, musisz, musisz mieć kompas, gdzie ty idziesz. To musi być klarowny, klarowny cel.
Więc pytanie, które mam do Ciebie, kto z Was ma kompas, wie, do czego dąży, kto z Was ma ten numer wolności? Ja popełniłam ten błąd i dlatego te wszystkie programy, które powstały na moim doświadczeniu, to nie jest wyczytane w książkach. Przeczytałam Robert Kiyosaki, jak każdy przeczytał już pewnie z Was. I teraz przekładam wam Robert Kiyosaki. To jest na moich błędach, na moim zdrowiu straconym wręcz, kiedy ja byłam w kołowrotku tego przysłowiowego rat race, tego chomika, więcej, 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 myśląc, że to da mi wolność finansową. Więcej i problem jest taki, głównie kiedy słyszę Was, Ewelina, nie zarabiam wystarczająco, nie mam wystarczająco, na przykład o biznesie, kiedy mówimy o tej specyficznej osobie, nie mam wystarczająco klientów, nie zarabiam wystarczająco pieniędzy. Problemem nie jest zarabianie pieniędzy, bo przecież zarabiasz, płacisz rachunki. Problemem jest, że ty pracujesz na pieniądze, nie masz żadnego systemu, który sprawi, że twój biznes zacznie pracować dla ciebie, że pieniądze będą pracowały dla ciebie. I mamy tutaj dwa aspekty. Najpierw chcesz mieć takie działanie swoje, gdzie ten biznes może mieć jakąś dźwignię czasową, bo masz tylko 24 godziny na dobę. Jak ty będziesz zawsze wymieniać swój czas na zapłatę, to jest bardzo długa droga, żeby osiągnąć jakąkolwiek wolność. A przy okazji się wypalisz 5 razy. Hello! Skąd to wiem? Z własnego doświadczenia, bo ja tam byłam. Dlatego te wszystkie programy, choćby nawet Kuchnia Wolności Finansowej, którą teraz prowadzę, powstało właśnie na tym przykładzie, na tym przypadku. Dlaczego? Ponieważ większość osób, których inspiruję do zmiany, do działania, ja widzę u Was niesamowite rezultaty. To było wtedy, kiedy zrobiliśmy najpierw mindset shift. Jest tyle tematów w tym live, które chcę omówić, ale będę się trzymała tylko jednej ścieżki na razie. Jest tyle tematów, które nie dadzą tylko Tobie rozjaśnienia sytuacji, ale konkretną akcję. Kto z Was lubi konkretną akcję? Dajcie znać. No właśnie, Anna, czym jest numer wolności finansowej? Więc ja tego nie wiedziałam, czym był numer wolności. Ja myślałam, że trzeba mieć dużo pieniędzy po prostu i wtedy sobie podróżuję, jeżdżę na wakacje, kupuję piękne ubrania, mieszkam w pięknych miejscach. I większość osób tak myśli, dlatego pracują do końca życia. Dlatego nie mają ani momentu spokoju wewnętrznego, umysłowego, spokoju wewnątrz serca, ponieważ nie mają rozwiązania, ani żadnej strategii, do której dążą, bo większość osób nie ma wolności finansowej, bo nie wie nawet, co to jest, a już specyficznie dla tej osoby, co to jest. Więc kto by mi napisał, jeśli ktoś z Was by się odważył na tyle, w komentarzu, czym jest tak naprawdę wolność finansowa?
Wiecie, ja o tym mówię nie od dziś. Czym jest wolność finansowa? Bardzo prosta odpowiedź. Ktoś z Was się odważy? Jeśli uważacie, że ten live jest dla Was wartościowy, dajcie like, dajcie serce. Jeśli masz osobę, na której Ci zależy, udostępnij ten live, aby dołączyła się i również dowiedziała się, czym jest wolność i jak ustawić sobie kompas. Więc co ja zrobiłam bardzo prostego, kiedy wylądowałam w Londynie. <laughs> Nie wylądowałam w Londynie samolotem, tylko w dążeniu po moją wolność wylądowałam w klinice z chronicznym stresem. Niektórzy z Was znają moją historię. Nie będę jej szczegółowo teraz opowiadać, ale to było dlatego, że wypaliłam się, pracując na więcej. Więcej, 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 więcej. Ponieważ nie miałam klarowności, co to była wolność finansowa po pierwsze. Myślałam, że to chodzi, żeby mieć dużo pieniędzy i nie miałam pojęcia, jaki był mój numer wolności finansowej. Kto zrezonuje z tym, że myśleliście, że trzeba mieć więcej pieniędzy, żeby mieć wolność finansową? Dajcie znać, czy rezonujecie z tym. Dajcie znać. Więc teraz więcej pieniędzy nie da Tobie wolności. Natomiast co da Tobie wolność, to przede wszystkim klarowność, co to jest ta wolność dla Ciebie specyficznie. Wolność finansowa, bardzo prosta definicja, jest wtedy, kiedy Ty masz wolność czasową, innymi słowy, Twoje koszty, zapiszcie to sobie, koszty życia są pokryte poprzez dochód, nazwijmy go pasywny albo semi-pasywny, czyli ja doglądam to, ale tam nie idzie moja aktywna praca. Książka moja napisana raz, sprzedaje się. Gdzie są moje książki? Akurat nie ma tutaj. Ale książka napisana raz, sprzedaje się. Nie sprzedaje się, teraz właśnie to jest ważne, nie sprzedaje się sama, ja mam do tego system. Ale ja już nie muszę tej książki codziennie pisać. Kurs nagrany raz, sprzedaje się. Mam do tego system. Ok? Żeby nikt z Was nie myślał, że coś zrobicie raz i na chmurze to będzie płynęło. Bo nawet jak ja mam portfolio akcji na przykład, stock portfolio, to ja go dalej doglądam i nim zarządzam. Ale ja nie idę do pracy na te 8 godzin czy więcej, żeby nad tą książką, programem czy inwestycją pracować. Czyli mam dochód, który pokrywa, jeszcze raz, koszty życia. Nie są to zakupy, nie są to podróże dookoła świata, nie jest to kupowanie biżuterii czy zegarków. Nie. Czy urządzanie swojego studia filmowego. Na przykład to jest jedno. Cyk. Jedno z moich studiów. Chcecie zobaczyć też?
Nieraz mówicie mi, ale masz zielone tło. Mam zielone tło czasami, akurat teraz nie mam. There we go. Mamy studio filmowe, tam jest jeszcze jedno w moim ogrodzie. Tam akurat wchodzi 35 osób do tego studia, jak filmujemy jakiś program. To są tylko Twoje koszty życia. Więc zadanie mam na dziś dla Ciebie. Oblicz, jaki jest Twój numer wolności finansowej, jakie są Twoje koszty życia, dach nad głową, ile wydajesz na jedzenie, nie restaurację. Jedzenie, które musisz zjeść w domu. Restauracja to już jest ponad to. Wszystkie koszty potrzebne, rachunki za prąd czy kredyty, to co musi być zapłacone. I kiedy spotkamy się znowu w naszym live, chciałabym, żeby każdy z Was już wiedział, czym jest numer wolności dla Ciebie. Jaki to jest specyficzny numer wolności, bo wtedy masz ten kompas, gdzie wiesz, jaki to jest numer. Co to robi dla podświadomości niesamowitego? Przestajesz działać w chaosie i zaczynasz wiedzieć, mieć klarowność, co Ci jest tak naprawdę potrzebne. I myślisz inaczej o pieniądzach, zmieniają się Twoje relacje z pieniędzmi. To jest mega ważne. Druga rzecz, która idzie i wracając do historii klientki, która mówi, to nic nie działa, nic nie działa. I kiedy ja zapytałam się o numer, nie wiedziała, jaki ma numer, więc nie wie za bardzo, do czego dąży, a bardzo chce wolności, po to buduje biznes, więc nawet nie wie, do czego dąży. A po drugie, ludzie działają w energii ofiary. Kto z Was to słyszał? W energii ofiary. Czyli ja tego nie umiem, ja tego nie potrafię. Chcesz budować biznes online, ale to jest za techniczne dla mnie. O, zrobiłam coś fajnego, zaczęli klienci kupować i przestali kupować, nie wiem, co się zadziało. Oh my God, no co się zadziało? Nowe umiejętności, które nazywają się sprzedaż, marketing, budowanie relacji z klientem, to są po prostu umiejętności, tak jak dziecko uczy się chodzić. Wstaje, upada, wstaje, upada, wstaje, upada, aż w końcu chodzi. W biznesie jest dokładnie tak samo. Zrobisz coś, nie wyjdzie tobie. To jest nieperfekcyjne działanie. Więc otwierają mi się teraz tu różne perspektywy dla Was, co jest tak naprawdę Wam najbardziej potrzebne, żeby ruszyć do przodu po wolność, żeby ruszyć do przodu w kierunku budowania swojego biznesu w oparciu o to, co naprawdę kochasz robić, czyli sukces z pasją i zbudowanie biznesu, który naprawdę Ciebie wynagradza tak, jak Ty chcesz, że zarabiasz te 6 cyfr w miesiącu. Bo dlaczego nie? Jak nie Ty, to kto?
A jak nie teraz, to ile będziesz czekać? To kiedy? Więc kto z Was podejmuje decyzję, że naprawdę bierzesz się za to. I teraz, żeby zabrać się za to, musi nastąpić ten drugi bardzo ważny warunek, kiedy już znasz numer wolności, obliczasz go, patrząc na swoje koszty miesięczne. Możesz zobaczyć na cały rok wydatków, otwierając bank statement, czyli wyciąg banku i zobaczyć, co płacisz rocznie. Podziel to na 12, wyjdzie Tobie miesięcznie, ile to Cię kosztuje. Jakieś ubezpieczenie na przykład roczne. Więc masz akuratny numer. Do tego, dajmy na to, wyjdzie Tobie 5000, masz koszty życia miesięcznie. Dodaj sobie 50% z tego, czyli 2,5 tysiąca. Na co? Na inflację, na podatki. Więc 7,5 tysiąca jest teraz numerem wolności dla Ciebie. Z tego przykładu. Ale to już nie są miliony na koncie, nie wiadomo jaka liczba, nie wiadomo ile musisz pracować i co robić. Teraz, kiedy masz już ten kompas, możemy zacząć myśleć inaczej o zarządzaniu finansem i długiem, inaczej o wydawaniu pieniędzy i to spowoduje mentalną zmianę między tobą a pieniędzmi w myśleniu, czyli relacja z pieniędzmi się zmieni, a to spowoduje, że dynamika twoja się zmieni, czyli zmieni się tak zwana energia, pięknie to się nazywa, pieniądza. Kto z Was rozumie, o czym mówię, kto z Was ten temat łapie, kogo z Was to interesuje i chcielibyście mieć regularne lives na temat budowania swojej wolności finansowej, czasowej, do tego dokładają się różne tematy. Pewność siebie, wiara w siebie spowoduje, że idziesz po swoje. To, że kiedy zaczynasz swój biznes online, nie poddajesz się już po pierwszych krokach. Kilka osób kupiło Twoją, nie wiem, piękną biżuterię energetyczną, a reszta klientów nie kupuje, bo nawet nie wie o Tobie. Muszą kolejne kroki nastąpić. Więc ta osoba, z którą rozmawiałam, zatrzymała się ze świetnym produktem, zatrzymała się, ponieważ nie zrobiła kolejnych kroków. I ten drugi warunek, o którym mówię, to jest kiedy Ty jesteś, czy może ta osoba, nie Ty, tamta jest w energii ofiary. Czy jesteś wtedy w tym efekcie, zobacz, ja nie potrafię, ja nie umiem. Kiedy Ty odpowiadasz sobie, że Ty nie potrafisz, nie umiesz i nie można, wchodzisz w energię wątpliwości i zgadnij, co się stanie, wchodzisz w spiralę rezonansu negatywnego, niedostatku. Wchodzisz wtedy w mindset, odpalasz alchemię biedy, właśnie niedostatku. Taka jedna myśl zaczyna napędzać kolejne myśli na Twój temat i Ty zamiast teraz iść z pewnością i wiarą w budowanie swojego biznesu online, idziesz dalej. A jak idziesz dalej? Jak idziesz dalej? To nie ma jakiegoś sekretu, jak idziesz dalej. Bardzo prosto. Uczysz się nowej umiejętności. Tak jak ja musiałam nauczyć się umiejętności Na przykład prowadzenia biznesu online, co 15 lat temu nie było tak popularne jak teraz. Jak prowadzić webinars, teraz to się nazywa pięknie masterclasses, jak sprzedawać, wystąpienia publiczne. Musiałam się nauczyć nowych umiejętności. Teraz uczę się cały czas, cały czas non-stop pracujemy z AI, sztuczna inteligencja. Więc kiedy nie da się, nie umie, nie potrafi i zatrzymałaś się w swoim zarobkach, uderzyłaś w szklany sufit, to zadajesz sobie pytanie. Zadaj sobie to pytanie. Zapisz. Jakiego działania unikam? Proste. Jakiego działania unikam w swoim biznesie? Dla wielu z Was będzie, a skąd to wiem, <laughs> pracuję z wieloma osobami na co dzień, z wieloma klientami, to jest niechęć nauczenia się czegoś nowego. W tym przypadku sztuczna inteligencja zazwyczaj będzie, ponieważ nie czujesz się wystarczająca, że Ty sobie nie dasz rady. Kto z Was rozpoznaje to w swoim systemie operowania biznesowego? Więc mówiąc... Ah, thank you, Dennis. <laughs> I will do live in English, Dennis, in half an hour on my other social media. Dennis is referring to the course I was wearing at the NLP course, I suppose. Okej, dygresja mała, wracam do tematu. Więc kiedy Ty zadasz sobie pytanie, jakiego działania unikam, żeby pójść dalej w moim biznesie, napisz to działanie. Zazwyczaj to będą te części techniczne, sztuczna inteligencja, bardzo często to jest właśnie to. I następnie odpowiedz sobie na pytanie, czego się boję? Czego się boję? U mnie to było bardzo proste. Oh my god, że będę skrytykowana. Będę skrytykowana. Czyli to się łączy z naszymi przekonaniami, z naszym starym blueprint, tym, co w sobie nosimy, ten cały opór. I popracujemy sobie z mindset, popracujemy sobie nad tym. Tak naprawdę, jeśli chcesz wejść głęboko z przepracowaniem blokady, dosłownie, ja to nazwę biznesowej blokady, ok? Nazwę to biznesowej blokady, ponieważ w Kuchni Wolności Finansowej pracujemy nad finansami, nad wolnością finansową i nad Twoim biznesem. Więc to jest biznesowa blokada, która prowadzi do finansowej blokady, gdzie Ty cały czas uderzasz w szklany sufit swoich umiejętności i możliwości. Kiedy Ty nie idziesz dalej na kolejne poziomy rozwoju swoich możliwości i umiejętności, to staniesz w biznesie. Kto z Was wie, że to jest prawda? Pomachajcie mi ręką. Czy to w ogóle z Wami rezonuje? Jeśli tak, napisz tak, rezonuje. Czy chcesz więcej takich materiałów, aby dostać konkretne strategie, co masz zrobić? Podsumowując, a propos wolności finansowej i budowania swojego biznesu online.
Poznaj swój numer wolności finansowej. Wytłumaczyłam Wam, co to jest wolność, jak obliczyć ten numer. Następny live, który będzie na kolejny piątek o tej samej porze. Pójdziemy dalej z tym. I kiedy utknęłaś w swoim biznesie online, zapytaj się, jakiego działania unikam, co musi być zrobione i dlaczego tego działania unikam. Czego się boję. Bo wtedy nad tym możemy popracować. U mnie to była, tak jak mówię, krytyka, że coś zrobię i będę skrytykowana, wzięte jest oczywiście z wychowania. Niesamowitą krzywdę rodzice robią, nieświadomie. Rodzice nas kochają i dają nam najlepiej, jak potrafią i mogą, zawsze, albo przynajmniej w większości przypadków. Natomiast ze własnych swoich ograniczonych przekonań i własnych blokad wkładali nam taki program, że ja musiałam zrobić pierwszy raz wszystko perfekt. Jak nie zrobiłam, to byłam w jakiś sposób karcona. Więc takie dziecko <laughs> nauczyło się, że robię to, ale musi to mi wyjść od razu, co jest niemożliwe. Co jest niemożliwe. Po pierwszy raz podejmujemy wiele nieperfekcyjnych prób. Nawet same badania pokazują, żeby wejść na poziom mistrzowski 10 tysięcy godzin musisz coś przepracować. Więc wyobraźcie sobie, jakie ja miałam tutaj, jaką miałam ogromną blokadę do w ogóle <laughs> przepracowania, żeby cokolwiek robić, cokolwiek. Żeby w ogóle wyjechać z Polski jako nastolatka i pójść po swoją wolność, na przykład. To była moja droga, nie musi być twoja. Ok? Więc odpowiedz sobie na te pytania. I teraz, kiedy tego nie zrobisz, to wiedz od razu, że nie pójdziesz na kolejny poziom. Jeśli nie zrobisz tych pierwszych rzeczy, za co sobie dzisiaj powiedziałam, naprawdę nie pójdziesz na kolejny poziom. Bo wchodzisz w pozycję ofiary, mówiąc sobie, ale ja nie mam czasu, Ewelina. Nie mam czasu. Nie mam energii, jestem zmęczona. Nie mam możliwości, nie mam nic do pisania w tym momencie. Albo jeszcze lepiej powiesz, ja nie wiem, jak to zrobić. Już zapomniałam, co Ewelina powiedziała. Możesz obejrzeć live od początku, tak a propos. Okej. Mam nadzieję, że Wam dałam trochę, że tak powiem, takiej inspiracji do względu na siebie i takie lustro, żebyś zobaczyła, okej, co Ty tak naprawdę robisz sobie sama, czy sobie sam. Bo dopóki ja sobie na te pytanie odpowiedziałam, a dlaczego prokrastynacja, Ewelina? A dlaczego się zatrzymałaś tu, tu, tu i tu? To była zawsze blokada moja mentalna, że bałam się jakiegoś działania. Czy czułam ograniczone przekonanie, ograniczające przekonanie, typu nie jesteś dobra wystarczająco, nie zasługujesz, czy to był strach? To była zawsze odpowiedź. I dopiero możemy nad tym popracować i to uwolnić, jeśli chcecie. Następny piątek uwolnić blokadę.
Jeśli chcecie, to napiszcie w czat teraz, jaką blokadę chciałabyś usunąć. Co to by było? A tak a propos, jeśli napiszecie teraz, to ja zrobię notatki z tego, co będziemy usuwać na następnym spotkaniu, ponieważ kreowanie i manifestowanie definitywnie, definitywnie wszystkiego, czego chcesz w biznesie, żeby to płynęło lekko i łatwo, zaczyna się od mindset. Musimy najpierw nad tym popracować. Jeśli Wam się podobało, dajcie like, dajcie serca, żebym wiedziała. Tak jak mówiłam, jeśli uważasz, że warto udostępnić ten live osobie, na której Ci zależy, żeby się z tą rozwijała w kierunku wolności, to również udostępnij ten live i kontynuujcie pisanie, co chciałabyś uwolnić i usunąć. A teraz pytaliście się, czy możecie jeszcze dołączyć się do Kuchni Wolności Finansowej, która rozpoczęła się w tym tygodniu, pierwszy tydzień, a dokładnie wczoraj. Są nagrania. Każdy z Was, który wykupi sobie dostęp do tego wyzwania, będzie miał nagrania. Teraz macie premierę tego programu, więc możecie dołączyć się za 297 zł, cały czas jeszcze. Później będziemy to sprzedawać jako program za 1000, więc to jest prapremiera, przedpremiera. Nie wiem, jak to się po polsku mówi, debiut. Ok? Więc tak, naprawdę tam się dzieje. Dostajecie to wszystko, co ja tutaj mówię, dostajecie tam narzędzia, jak to zrobić. Kalkulator wolności, kalkulator dostajecie komfortu, kalkulator bogactwa. Na następnym spotkaniu będziemy pracować nad zmianą Twojego finansowego blueprint. Więc to będzie w środku. Więc piszcie, co byście chcieli usunąć. I jeszcze jedna rzecz. Jak myślisz, co Ciebie powstrzymuje do tej pory przed wolnością finansową? Jakbyś miał od razu powiedzieć, co Ciebie najbardziej powstrzymuje przed wolnością finansową? Co takiego jest? What's going on? Napiszcie. Co to takiego jest przed wolnością finansową? Co Was najbardziej powstrzymuje? A ja Wam napiszę link Kuchnia Wolności Finansowej. Jeśli ktoś z Was ma ochotę dołączyć jeszcze naszej wolności, Kuchni Wolności Finansowej, to jeszcze możecie się dołączyć. To jest jakby ostatni tydzień, gdzie możecie oglądać materiał, wszystko nadrobić, czyli obliczyć sobie numer wolności, komfortu, bogactwa. Rozmawialiśmy wczoraj też, ile Cię dzieli czasu od bankructwa. To jest niesamowity motywator i działamy. Dzięki za dziś, dzięki za komentarze i widzimy się w piątek o tej samej porze. Ciao!